Bagienka. Dobra, widzę gena. To takiego nawet powiedzmy, że w miarę bezpiecznego. Fajne są zupki, jak sobie zrobisz tak, że nie robisz zupki tak normalnie, że ją zalewasz, tylko weź sobie ten makaron tak będzie gonił. Weź sobie ten makaron tak na parze i zrób sobie z tego makaron z sosem.
Ma ruina.
Idę na szałas. Nie mam lepszego pomysłu. Chyba zmienił target?
Ty ja?
Spróbuję poszukać tej ruiny.
Mam ruinę.
A, dobra, to nie będę szukał. Tak zwane nudle. Tak, dokładnie o to mi chodziło, tylko nie pamiętam nazwy.
Ale clown ma mnie. Jestem w takim typowym spocie z kamienia, za kamieniem. Niedaleko szałasu.
Po lewej, po prawej?
Bliżej tego piętrowego budyneczku opustoszałego.
Dobra. A, to chyba wiem gdzie. Wiem chyba, o czym mówisz. Ta. Kurde, świeci się jak psu jajca.
<clears throat> No.
Potatoes Gaming? Czemu?
Jak chcesz, to zaraz dołącz do nas. I pragnę ci powiedzieć, że to nie była ruina.
Co to znaczy dołącz do nas?
No bo tu obok robimy generator.
A, to nie była ruina?
I to nie była ruina.
Mógł to być Undying.
Mógł to być Undying. Wyleczysz od razu chyba. Nie wiem, czy to osoba obok chociaż tam.
Dobrze, nie ma problemu. Mam desperate measures.
Dobra. Leci na nas.
Leci na ciebie.
<clears throat> Już nie.
Powiem ci, że zacząłem lubić grać z tym desperate measures. Dobra, spróbuję tej ruinki poszukać. Poszedł gdzieś tam, gdzie cię leczyłem.
No ej, dobra.
Chyba mnie goni. Ta.
To idę z nim na budynek.
Wiesz co, się przebiegnę tutaj rogiem mapy, bo tutaj też często się lubią respić totemy. Ale... No jakbym nie podeszła do niego, to bym uznała, że to jest pusty totem.
What?
<clears throat> Pyk.
To ty?
No.
Noise.
Ja zniszczyłam. Ale powiem ci, że gdybym nie podeszła jakoś tak konkretnie, to ja bym uznała go za zwykły totem.
No pamiętam, jak kiedyś, to chyba z Gochą było. Ja widziałem totem jako Dula, a ona widziała go jako Heksa.
Ja pierdzielę. Ej, czy ja serio tutaj nie widzę żadnych haków, ani nic?
Tak, nie było jeszcze żadnych haków.
<clears throat> A czy żadnych haków do niszczenia?
Nic nie mam na myśli Potatoes Gaming. Okej. Okay. Nie, no na kładce powinien być, na budynku powinien być. He, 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 he.
<clears throat> No.
No on jest na budynku.
Zniszczyłam wszystkie haki, które
Spróbuję zrobić tego gena tam do końca.
Siema.
No elo. Ooh yeah.
Idzie w naszą stronę?
Nie, on się tam goni.
Nie, dobra. No, widzę właśnie.
Chodziło mi o granie na ziemniaki. Na ziemniaku.
Tutaj po boku mamy tego gena w drzewach, możemy go lecieć zrobić.
Czemu na ziemniaku? Raczej na ziemniaka, bo...
<clears throat>
Ten tu?
No.
Dobra. No wiesz, 3 geny zrobione, pierwszy hak.
Robię z reszty toolboxa, bo i tak już zrobiłam wszystkie haki.
Dobrze.
O Jezus, pierwszy ten.
Ta.
Dopiero.
No ale wiesz, jak będzie tu szedł.
Na żółtą chmurę leci. Ja. Za tobą.
Będzie chwila ci.
Dobra, ja wchodzę normalnie w chmurę, bo jak on poleciał, to i tak, i tak nie wróci. Mam Call Spirit, więc mnie nie krzyknę. Aha, bo nikt nie poleciał do randoma.
Dobra.
Dobra, to lecę po niego. Aha, random już się wraca. Okej.
No to ja zaraz leżę. For memes. A, okej. Tylko wiesz, no... Zrobienie gena to jest 80 sekund. Jeśli jeden surv jest zgoniony, trzy survy mogą zrobić trzy geny, zanim killer kogoś doniesie na hak. Ja pierdzielę, ten killer jest ziemniakiem.
Będzie Noed jak nic.
Lecę na budynek. On mnie chyba zgubił, aczkolwiek nie jestem pewien. Stwierdzam, że Mega jest ziemniakiem.
Idę otwierać. Która?
Ta biała, taka w tej przepasce.
A, stwierdzam, że to jest ten polski random Jakub. Za kwadratem jest czwarta.
Za kwadratem mówisz? Dobra, spróbuję tam dolecieć. Ale bez Nie, kurde, nie dam rady. Nie w tym momencie.
Ściągnę go na siebie. Żebym wiedziała, gdzie ty jesteście.
Wiesz co? Jeśli nie ma z tego nersów, to easy.
Dobra, wziąłem go na siebie. Jakoś. Ale nie wiem, czy...
A, tu jest brama otwarta.
Nie, nie leci tam. Za kwadratem masz otwartą bramę z tyłu.
Za budynkiem mam.
A, masz otwartą za budynkiem? To uciekajcie.
No, ja jestem bezpieczny.